To już albo zaledwie sześćdziesiąt dziewięć lat od zakończenia drugiej wojny światowej. Kapitulację trzeciej Rzeszy pamiętają jeszcze nieliczni mieszkańcy miasta i gminy. O wydarzeniach tamtych dni przypominają nam również uroczystości patriotyczne co roku organizowane w Krośnie Odrzańskim.
Spotykamy się dzisiaj, by pamiętać, że nigdy nie możemy pozwolić na to, by powtórzyła się historia sprzed siedmiu dekad. Jest to szczególnie ważne teraz, w dobie kryzysu za naszą wschodnią granicą. Musimy pamiętać i wyciągać wnioski z największego i najkrwawszego konfliktu w historii, w który zaangażowały się państwa niemal całej Europy, U S A, Z S R R i Japonia.
Historia podaje różne daty tego wydarzenia. Wstępny protokół kapitulacji został podpisany przez zwaśnione strony siódmego maja w jednym ze szkolnych budynków, kwaterze głównej alianckich sił ekspedycyjnych generała Eisenhowera w Reims we Francji.
Działania wojenne pochłonęły, tak jak tu burmistrz wskazał, ponad pięćdziesiąt pięć milionów osób, dalszych trzydzieści pięć milionów rannych i okaleczonych. Najbardziej doświadczyła Polska, straciła ponad sześć milionów osób. Agresorzy wobec narodu polskiego wprowadzili niesamowity terror i represje, obozy koncentracyjne, wywózka, egzekucje. To codzienny obraz, z którym nie mogło się pogodzić nasze społeczeństwo.
Drugie podpisanie miało miejsce ósmego maja, dziewiątego maja czasu moskiewskiego, w kwaterze marszałka Żukowa w gmachu Szkoły Saperów w dzielnicy Karlshorst w Berlinie. Od tamtej pory jest to powodem wielu nieporozumień i sytuacji, w której przez następnych czterdzieści kilka lat świat zachodni obchodził rocznicę zakończenia wojny z hitlerowskimi Niemcami ósmego maja, a Z S R R i państwa bloku socjalistycznego, w tym Polska, dziewiątego maja, ponieważ ceremonia odbyła się po północy czasu moskiewskiego.